I tak dalej.
Zośka, coś ci powiem. Ja miałem jedenaście czy dwanaście kanałów, przestałem liczyć, które były sukcesywnie, sukcesywnie e, niszczone.
No tak.
Marcin miał sto tysięcy subskrypcji, jedenaście lat prowadził kanał.
No, no.
Kanał mu został wywalony, a teraz już przestaliśmy liczyć, ile kanałów nam wywalono. Co?
Czyli Marcin,
Naś, naście już.
No tak, słuchaj,
A
czyli Marcin.
bawimy...
jebał to pies.
Tak, słuchaj, jebał to pies, tak, bawimy się zabawkami wroga w jego własnej piaskownicy, wykorzystujemy to, co wróg musi utrzymywać, bo szanowni kamraci i, i państwo, nie może tak być, że on wyłączy internet.
A!
Przede wszystkim zostanie głuchy i ślepy. Po drugie, to jest piękny biznes. Na to sobie nie może pozwolić. On musi nas, jakież to straszne słowo jest, tolerować. Nas, kanalie, nas faszystów. Przecież nie miejcie wątpliwości. Ja jestem faszystą. Najważniejsze ośrodki oceniania rzeczywistości tak o mnie mówią.
Tak.
Faszysta, antysemita. Najbardziej, wiesz czego nie rozumiem? Skrajna prawica.
Tam jest wyjście.
A Zalisz, ja nie jestem żadną prawicą. Nigdy nie byłem prawicowcem. I omówiłem to zawsze otwartym tekstem. I te durne, kurewskie, dziennikarskie
Aha.
A w ogóle co to za podział jest?
ciule, ja jestem skrajnym narodowcem.
Prawica, lewica?
Skrajnym, to znaczy nie zostawiam żadnego marginesu dla żadnego innego narodu w tej części geograficznej świata.
Tak.
To miejsce jest przeznaczone dla jednego narodu. I ten naród to Polacy. I, i Polak w Polsce właścicielem, Polak w Polsce gospodarzem i Polska dla Polaków. No i hasło, że tak powiem, podsumowujące. Śmierć wrogom ojczyzny.
Śmierć,
Śmierć, śmierć,
Śmierć, śmierć, śmierć.
śmierć, śmierć.
śmierć.
Zapomniałam o tej, tej czwartej.
Amen, amen, amen.
Tak, tak.